A teraz poproszę głos partii Marta Stożek, Partia Razem.
Wtedy tak strasznie marzyłam i które wydawały się takie fantastyczne, uznały nas, Polaków, za równych, za wartych, za reprodukcyjna. Nieważne jest to, co mamy w kieszeni, bo to nie są pieniądze, to są wartości. Pozostała tutaj powiedziane i wielokrotnie jeszcze pewnie.
I powiem na koniec radykalne zdanie. Duda, Kaczyński, Błaszczak, Gliński, Czarnek, Czarnek, homofob faszystowski. Jesteście zdrajcami. Krzysztof Mieszkowski.
To nie chodzi o pieniądze. Chodzi właśnie o wartości, o których mówiła Marta Stożek. I podstawowe. A Wrocław znowu nie zawiódł, tak jak ponad sto różnych miast w Polsce. Jesteśmy dumni, jesteśmy w Unii.
To, co oni zrobili, proszę Państwa, to, co oni zrobili, to jest zdrada, ale to nie jest zaskoczenie, ponieważ ten rząd prowadzi już od dawna politykę wychodzenia, wyprowadzania Polski z Unii Europejskiej, proszę Państwa. Jakiś czas temu tam pod Pręgierzem mówiłem do Białorusinów i Białorusinek, że Unia ich nie zostawi, że Europa patrzy na to i Europa rozliczy Łukaszenkę. Czy my możemy dalej tak mówić, jeżeli u nas doprowadza się powoli do takiego samego systemu jak tam? Pani Pawłowicz, która uważa te flagi, piękne flagi, za szmatę,
Fragment Traktatu o Unii Europejskiej. Unia opiera się na wartościach poszanowania godności osoby ludzkiej, wolności, demokracji, równości, państwa prawnego, jak również poszanowania praw człowieka, w tym praw osób należących do mniejszości. Wartości te są wspólne państwom członkowskim w społeczeństwie opartym na pluralizmie, niedyskryminacji, tolerancji, sprawiedliwości, solidarności oraz na równości kobiet i mężczyzn. Dlatego kochamy Unię Europejską. Dlatego płakaliśmy na wrocławskim rynku w dniu polskiej akcesji unijnej. Dlatego nie cierpimy endeckich poglądów Morawieckiego i Kaczyńskiego. Oni muszą odejść. Dziękujemy panu prezydentowi.
Które podważa polską rację stanu, którą jest bycie Polski w Unii Europejskiej.